Kolejny dzień przed nami w Faberze. Miejscowość, kuźwa, nie pamiętam tych e, portugalskich nazw. Jaki tam jest kurwa potworny chaos. Tak, tak, nadaję, nadaję, nadaję prosto z Portugalii. Słuchajcie, to jest Albufeira i nasz pokój, nasza rezydencja, nasze królestwo, które wynająłem na booking kropka com. Przeźroczyste drzwi, które robią za okno. Jak myślicie, dlaczego? Ponieważ w tym apartamencie nie ma okien. A aneks kuchenny tylko go udaje. Nie jest nim. To jest po prostu szafka, która jest atrapą. W środku nie ma naczyń, nie ma nic. Tutaj za tymi drzwiami uchylnymi w stylu e, Western Country, tak bym to ujął. O, właśnie. <laughs> Znajduje się kibel razem z prysznicem. Prysznic? Jak to prysznic? Kibel. Jak to kibel? I jest lufcik. Na szczęście, bowiem jak ktoś z rana postawi kloca, to drzwi typu Western Country mogą tego nie wytrzymać. Przyznam się wam szczerze, że takiego, nie boję się powiedzieć, gówna nie miałem nigdy. Za trzy dni ponad tysiąc złotych. To nawet nie ma miejsca, gdzie położyć tej walizki. Dzisiaj w południe spacerek po Albuferze. Albuferze, dobrze. Albufeira. Ehm, no i cóż. Powiem w ten sposób. Uroczo, uroczo, uroczo. Chociaż tak turystycznie jak w każdym tego typu przybytku. Ciekawe balkoniki. Trochę zaniedbana kamieniczka, ale urocza.
No, nie jesteśmy na tej uliczce co wtedy, bo tam były, była lodziarnia obok lodziarni i to takie dobre lody były.
Przejdziemy tam w prawo, bo to, to jest po drugiej stronie tego wzgórza.
<laughs> To w odpowiedzi... Tak myślę. Mogę się mylić.
Możemy sobie na to molo wejść, chodź.
Dobra. To będzie prawdziwe przyrodnicze nagranie. I winda. A wszystko. Dzisiaj, e, można by rzec, w przeddzień naszego wyjazdu robimy sobie małą przerwę od różnego rodzaju podróży i będziemy uprawiać chillaucik, plażing, zwał jak zwał, na miejscowej plaży. Zamierzamy tam zjechać windą. A oto winda, którą zjedziemy na plażę. Czy zdążymy? Wygląda na to, że tak. I oto jesteśmy.
No, siedzimy sobie na plaży, smażymy dupska. Chociaż muszę wam powiedzieć, że nie znoszę słońca. Eee, jeżeli w ogóle na plaży mam siedzieć, to muszę mieć cień. No ale wszystkie dzisiaj parasolki wraz z, łóże- z łóżeczkami były już zajęte. No i zdecydowaliśmy się na piaseczek. A na piaseczku jest kuźwa jak na patelni. Niestety. No i postanowiliśmy zrobić sobie break podczas plażowania. Dzisiaj jest wyjątkowo gorąco, ponieważ wiatr jest niewielki. Można się naprawdę usmażyć. I mamy lemoniada. Pina colada, lemoniada. No, koniec plażowania. Schodzimy z plaży i będziemy się szykować na wieczór.
A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way, my way, my way, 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 find my way, my way. 'Cause I found my way, my way, my way, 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 find my way, my way. I found my way.
No, jesteśmy w restauracji z widokiem na plażę i morze.
No, możemy dokonać wyboru.
Właśnie nie wiem.
Nie wiem, czy to jest wolne.
Hello, uh, can we sit here?
No, przysiedliśmy w knajpie, w której, z której wczoraj nas wyproszono, bowiem chcieliśmy się tutaj e, napić, a nie zjeść. Okazuje się, że możesz tutaj tylko i wyłącznie dostać miejsce pod warunkiem, że będziesz jadł. No i wjechało na nasze stoły steak pepper. Zobaczymy, wygląda świetnie. I steak garlic.
Garlic.
Też wygląda świetnie. No i co? Chcieć więcej? Mamy jedzonko, mamy winko. Świetny widok na morze. Zaczynamy konsumpcję. No i zakończyliśmy naszą e, biesiadę. Schodzimy z pięter niemal do piwnicy. I trochę tak wygląda nasz również portfel. Czyli mieliśmy hajs i go nie mamy. Poszedł. Ty popatrz, jaki homar czeka na swoją kolej. Przepiękne drzewko. Hmm. Po raz kolejny tędy przechodzimy, ale za każdym razem wygląda to zupełnie inaczej, zjawiskowo. No, po prostu warte grzechu. O, popatrzcie. No po prostu właściciel dba chyba o to, żeby to wyglądało niczym ołtarz. Słuchajcie, za mną e, ulica e, Uciech, <laughs> tak to nazwijmy. E, uciech głównie związanych oczywiście z tancbudami, barami, tancbudami e, innych tego typu przybytków. Otóż tam wejdziemy za chwileczkę i zobaczycie, jaki tam jest kurwa potworny chaos. Potworny. E, wczoraj e, byliśmy tam również, ale byliśmy e, już pod wpływem. W związku z tym okazuje się, że przytępienie wtedy słuchu jest na tyle duże, że przeszkadza nam to. E, prze, przestaje nam to przeszkadzać, przepraszam. Tak więc chodźmy, zobaczmy.
Jest grubo.
Wcześniej takie puste.
Halo, halo, czy mnie słychać? Halo, halo? Tak, tak, nadaję, nadaję, nadaję prosto z Portugalii, z regionu Algarve, z Albufeiry. Tutaj właśnie wszyscy się świetnie bawią. Oni, popatrzcie na nich, to są ludzie z Konga. Ludzie z Konga, którzy po prostu wierzą w naszą polską demokrację. Oni również uwielbiają nas wszystkich, a tam z tyłu nadaje zespół prosto z Konga. Z Konga ludzie, którzy uwierzyli królowej Konga, że uprawianie pietruszki ma sens. Totalny chaos. Ale kurwa chaos.
Płaciliśmy darmowego shota.
Tak?
Okej, balkon, balkon!
Gdzie?
Tak, tu jest koniec, tu jest koniec.
Co?
Tu jest koniec.
No grubo. To wszystko miało miejsce w tej uliczce, jednej. A jest ich tu od groma.
Ale dlaczego?
Where's Stu? Come on, Stu. On a table, folks, right in front of that balcony there. Third row in, after the children, that's it, yeah. Move on down the bus. That's it. So who's where's Stu anyway, Stu? He's on his, oh, he's over there, yeah.
Karaoke? Karaoke chyba. Tak, tam się wyświetla. Tak, karaoke.